Siema, z tej strony ZombiaCzek i dzisiaj sobie pogramy Every Day the Same Dream. Widziałem tą grę u kogoś, chyba u Elevena, tak, u Elevena. Polecam jego kanał. I dzisiaj sobie zagramy w tą grę. Nazywa się Every Day the Same Dream. Już wam pokażę. A, uciekaj. O. I okej. Naciśnijmy Enter. A, click to start. O. No i gramy. Budzimy się. Jakiś gościu. Chyba mu stoi. Bez skojarzeń. Nie, mogą być skojarzenia. Tutaj wyłączamy alarm. Czym się wyłącza alarm? Okej, więc widziałem u Elevena, że trzeba zrobić 5 kroków jakiś. O Jezu, ale mi się odbiło. Tak więc trzeba zrobić ileś tam kroków. My wife. Żeby... Nie wiem co, ale dowiemy się od babki tej, wiecie. Wiecie jakiej? Tej w windzie. O, jest. O. Aha, i będziesz nowym człowiekiem. Aha, spoko. Okej, więc najpierw co zrobimy, to... The shit. To pójdziemy tam. Do tego gostka. Spoko. Ta gra jest naprawdę dziwna. Bo... Naprawdę, no. <clears throat> Wardrobe? Nie. Spoko. Coś zacina. O. Idziemy. Co jest? Wow, wow, wow. No. I mamy teraz 4. Więc musimy pójść do pracy w niedobrym stroju. A, i pójść do tej...
Wiecie, o co mi chodzi, czekaj. Co się nazywało? Krowa, o! Oj, musimy... What the fuck, jak laguje. Dobra, i idziemy tutaj, pogłaskamy krówkę. <laughs> Dziwne, dobra. Idziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Okej. Jeszcze zbierzemy tego liścia. Jedziesz, liściu! We are the champion. Dobra. Mamy liścia. Idziemy w pracy. Are you fired? <laughs> What the fuck? Ale włączamy. Chyba się jednak ubierzemy dzisiaj. Ej, the fuck! Nie, jeszcze chyba jedną mam. A, zrzuci się z tego balkonu. Aha. Spoko, już rozumiem. Oj, ale zacina. Uuu. Dobra. Jeszcze mamy... Jezu, co to Jeszcze 5 minut nagrywania. A, czyli już jedno, czyli musimy się tylko zrzucić z balkonu. Tak, to jest bardzo normalne, rzucić się z balkonu. Okej, więc idziemy. Tak. O, nie wiem, czy zdążę do końca filmiku. Bo na Bandicamówce można tylko nagrywać na premium. Można nagrywać ile się chce, ale jak się nie ma premium, tylko ma się zwykłe, to można tylko nagrywać 10 minut. Wiecie? Tak więc idziemy się rzucić z balkonu! We are the champion! Dun, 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 dun. Mnie jest wielu. <laughs> Tak, wziąłem ten tekst ULW. Tak, zgadliście. Skąd wiedzieliście? Uuu. Lagi straszne. Nie, nie idziemy na krzesło. Idziemy się rzucić z balkonu. Jak słyszycie te dźwięki, to sorry. Jem chipsy. Właśnie wróciłem z wycieczki. Więc wiecie. Jump. Jedziesz z tym koksem. Dobra.
O, nie ma żony, o Jezu. Ale sensacja, nie ma żony. O nie. O, dziś przegapiłem filmik u Elevena, bo nie ma tej babki. Przegapiłem coś u Elevena, bo dla mnie to nowość, że nie ma tej babki. Serio. O! Samochodów nawet nie ma? Chyba za duży mam ekran. Czekajcie. A! Nie, dobra, już nie będę powiększał, bo... Czy zmniejszał. Bez skojarzeń. Więc idziemy. Uuu, musimy się spieszyć. 2 minuty nagrywania jeszcze mam. Szybko. Dobra, teraz widzimy siebie, jak się rzucamy z balkonu. Whee! Geronimo! <laughs> Okej. Więc co do tej gry. Nie wiem, co o niej powiedzieć, ale słyszałem od Elevena, że została ona zrobiona w jakimś konkursie? Nie wiem. No, przedstawia sztukę jakąś tam. Więc the fuck w ogóle? Ugh. We are the champion. Okej, więc pożegnamy się. Every day the same dream. Okej, więc pożegnamy się chyba, nie? Nie ma sensu już tego dalej ciągnąć. Więc komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Nara!